Chcesz zobaczyć, jak powstają najpyszniejsze lody na świecie? Pokażę ci to teraz. Będę potrzebować gałki bia...
Waniliowe lody, aby to ująć.
Blender. Następnie dodaj niesamowity ser z pleśnią.
No, daj spokój.
Teraz musisz wszystko zmiksować, aż będzie gładkie. Włączmy blender. I jest prawie gotowe. Idealnie. Teraz wkładamy to do maszyny i nalewamy idealne lody do rożka. Teraz dodajmy na wierzch trochę robaków. O tak, jeszcze się ruszają.
Nie, Hugh.
Oto twoje lody. I mam jeszcze jedno. Weźmy truskawkowe lody, włóżmy je do blendera. A, a teraz dodamy trochę kabum, niebieskiej galaretki. O, to idealne. Teraz wszystko mieszamy i jest gotowe. Wlejemy to do maszyny. Tak właśnie. I wlej idealne lody do wafla. Ach, wspaniale. Teraz dodajmy na wierzch trochę cukierków i gotowe. Możesz spróbować. Wow, to lody wyglądają przepysznie. Mogę być pierwszy? Hurra, chcę spróbować tego rożka. Mmm, jest tak pyszne. Podoba mi się. Wow, to jest takie fajne. Wolę spróbować.
Całość. Mmm, po prostu niesamowite.
Jestem pełny. Okej, teraz twoja kolej i kłopoty.
Okej, no dalej. Czekaj, czy mam stożek z robaków? Ale obrzydliwe! Wygląda obrzydliwie. Dlaczego się ze mnie śmiejesz, Max? Muszę to zjeść? Jak mam to zjeść? No dobrze, muszę spróbować. Fuj, to obrzydliwe. Wcale mi się nie podoba. Muszę to wszystko skończyć?
Ojej, jak to obrzydliwie wygląda.
Nie smakowały mi te lody. Nie myślałem, że lody będą tak trudne do jedzenia. Został jeszcze jeden kawałek.
Mmm, czas zrobić nowe, pyszne lody. Włożę miseczkę lodów waniliowych.
Tym razem.
To wystarczy.
Okay.
A co do tego dodać? O, oczywiście musztardę. To świetny produkt do lodów. Pozostaje wszystko wymieszać i wlać do maszyny do lodów. Jak zwykle. Mmm, spójrz na ten kolor. Jest taki jasny. Teraz zróbmy to. Idealnie, wlej do wafelka właśnie tak. Niesamowicie piękne lody, ale będą jeszcze lepsze z, a, z udekorowane kocią karmą.
O fuj, wygląda okropnie. Nigdy bym tego nie spróbował. Pozostaje tylko zrobić drugie lody. Zrobię je z lodów czekoladowych. Nałóżmy jedną gałkę. Następnie syrop truskawkowy będzie do tego idealny. Mm, to będzie niesamowicie pyszne. Teraz zmieszajmy wszystko w ten sposób. Świetnie. Włóż to do maszyny do lodów.
Dobrze.
Jak zwykle. I wlej wszystko do sosu.
Hej, Wolf. Uch, spójrz na to.
Teraz wybieramy posypkę. Hmm, oczywiście te płatki jednorożca są idealne, niesamowite, wygląda cudownie, takie pyszne. No cóż, kto tym razem będzie miał szczęście? Zobaczmy, zaczynamy. Hmm, no to zagrajmy w papier, kamień, nożyce. Hmm, cholera. Dobra, jestem do...
Być pierwszym! Hurra! O, uh, wygląda jasno, ale co to jest? Fuj, to jest karma dla kotów? Jakie obrzydliwe!
Ha, ha, to jest...
Zaraz zwymiotuję. Jesteś przegraną, Ann. He? Dobra, muszę to szybko zjeść. No dalej. Chyba skończyłem. Twoja kolej.
Dobrze. Uch, mm, czekałem długo, aby spróbować rożka lodowego.
Och, moje jest super pyszne i piękne. Uwielbiam to. Smak jest doskonały.
Jesteś gotowy? Czas zrobić nowy pyszny lody. Tym razem bierzemy bazę zan...
Lody waniliowe.
Następnie będę potrzebować dużo małych ryb. Haha, są obrzydliwe. No cóż, kto będzie miał szczęście z tym lodem, nie znajdzie mnie ponownie. Teraz dodajmy brokuły. Dzieci za nimi nie przepadają, chociaż są bardzo zdrowe. Pozostaje już tylko wymieszać wszystko na gładko. Mieszanka lodowa jest gotowa. Wlejmy ją do maszyny do lodów.
Uj, to pachnie obrzydliwie, świetnie.
Dobrze. Teraz wlej to do wafelka i posyp piankami marshmallow. Przynajmniej coś pysznego w tych lodach. Okropnie pachnie. Dobrze, zróbmy kolejne lody. Dobrze, tym razem znów użyję bazy waniliowej. Teraz dodajmy wodorosty. To jest jedna z najsmaczniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek jadłem. Pozostaje tylko wszystko wymieszać, aż będzie gładkie. Okazuje się doskonała zielona masa. Spójrz na ten kolor. O, i wlewamy ją do maszyny do lodów. Weźmy ten wafel i włóżmy do niego lody. Świetnie! Teraz posypmy to trochę. Ach, takie kolorowe. I jest gotowe. Uch, też pachnie okropnie. Okej, ty zacznij, Max. Uch, świetnie. Mmm, Hmm, dobra, spróbujmy. Fuj, co to jest? Nie podoba mi się. To wcale nie smakuje dobrze, ale muszę to zjeść. Uch, to obrzydliwe. Wcale mi się to nie podobało. A teraz ty? Dobrze. Mam nadzieję, że trafię na smaczną gałkę, którą na pewno polubię. Mmm, pianki. Ale co to jest?
Już nie mogę. Nie, nie, nie zmuszaj mnie. Dobra. Zjem to szybciej, żeby nie czuć.
Jaki rodzaj lodów mam zrobić następnie? Hmm, tak, dodajmy znowu gałkę waniliową. Przy okazji to są moje ulubione lody. Muszę dodać do nich trochę cebuli, tylko bądź ostrożny. W porządku, świetnie. Nie mogę tego tak zostawić. Teraz dodam więcej nutelli, żeby chłopaki mogli to zjeść. Myślę, że to powinno wystarczyć. Wystarczy. Po prostu wpycham to do wafelka.
I put marmola, uh.
Żelki na górze. Zgadza się, to ulubione słodycze dzieci.
Dobrze, więcej.
Trochę więcej. Idealnie. Cóż, ugotujmy to jajko.
Drugi raz, teraz chcę wziąć miseczkę lodów tęczowych. Wyglądają tak pięknie. Włóż je do blendera.
Następnie będę potrzebować kurzych łapek.
Oto one. Są takie zabawne. Jako dziecko uwielbiałem się nimi bawić. To fajna zabawa. Wrzucamy je też do blendera i dodajemy trochę coli. Wszyscy kochają kolę. Jedna butelka powinna wystarczyć. Teraz dodajmy trochę ketchupu.
I wymieszaj wszystko razem.
To będzie idealna baza do lodów. Żartuję, okej. Och, pachnie okropnie. Teraz wlej wszystko do maszynki do lodów i dodajmy ten rożek waflowy. Pozostało tylko wybrać polewę i dodać trochę wiórków kokosowych. Zrobiłem najgorsze lody, jakie mogły istnieć. O mój Boże, zamieńmy się miejscami.
Jeden, dwa, trzy, kolejny będziesz ty.
Ojej.
Dobrze, zobaczmy. Hmm, czy to są chipsy kokosowe?
Myślę, że te lody będą pyszne.
O nie.
Co to jest?
Dobrze.
Muszę się tym zająć. Dobrze, jak najszybciej. Im mniej...
Sir, mam.
Ehem. Dalej, twoja kolej, Ann.
Okej, okej, dobrze. Mam nadzieję, że przynajmniej będzie smaczne. O, wygląda pysznie, ale jest obrzydliwe. Mam lody o smaku cebuli. Nie chcę tego jeść. Uch, chyba muszę. Okej, spróbuję. Uch, to obrzydliwe. Wcale mi się nie podoba. Nie mogę tego powstrzymać. Uch, o nie.
Czas zrobić kolejną porcję lodów. Mam już szalone pomysły. Chcę znowu dodać lody waniliowe. Jedna miska wystarczy. Teraz dodajmy pyszne Oreo. O, wygląda pysznie. Dodam więcej. Hmm, co jeszcze powinnam dodać? O, wiem. Chcę dodać nuggetsy. Na pewno będzie niesamowicie pyszne. Pozostaje tylko wszystko wymieszać i wszystko będzie gotowe. Mamy mieszankę. Teraz wlejmy ją do maszyny do lodów. Świetnie. Bierzemy wafel w rożku, wlewamy wszystko i dodajemy kilka dodatków. Co? Hmm, co powinniśmy dodać? Tak, trochę chrupków na wierzch. Świetnie. Ten jest gotowy, zróbmy kolejny. Czas na drugie lody. Chcę zrobić czekoladowe.
To będzie niesamowicie pyszne.
Do blendera.
Włóż to do...
Teraz dodajmy dużo dojrzałych i słodkich truskawek. Nigdy nie mogę się im oprzeć. Och, spójrz, jakie są jasne. Teraz dodajmy trochę sushi. Uwielbiam japońskie jedzenie. Ryż i ryba. Co może być lepsze? Włóż wszystko do blendera i zmiksuj. Teraz truskawki na pewno nadały tutaj kolor. Dobrze, wlewamy to do maszyny do lodów i wlewamy gotowe lody do rożka waflowego. Świetnie, posypmy na wierzchu kawałkami czekolady. Prawdę mówiąc, pachnie to okropnie. No cóż, mogę to postawić na stojaku. Twoja kolej.
Świetnie. Mam nadzieję, że natknę się na coś pysznego. Ojej!
Wygląda fajnie, ale...
Cóż, jest to właściwie znośne. Można to zjeść. Max, teraz twoja kolej. Dalej.
Okej, świetnie. Na pewno będzie miało bardzo smaczny obiad. Och, ja...
Naprawdę mi się podoba, Ann. Masz takie szczęście. Dostałam pyszne...
To są lody fajne, prawda?
I gotowe. Haha, świetnie. Starcie. Sydney, co? Popit, Kate! O, uwielbiam bawić się z Popit. Lubię to. Kate, co dostałaś? Nie wiem. Zobaczmy. O, czy to jest ośmiornica? Jest tak obrzydliwa. Czy jest prawdziwa? Fuj, oślizgła i śmierdząca ośmiornica. A Maja, to mnie przeraża. Fuj. Nie chcę. Dzieciaku, będziesz musiał spróbować. Och, to najgorszy dzień w moim życiu. Najpierw karaluch, potem ośmiornica. Dlaczego nie dostaję smakołyków? Dobrze, spróbuję tej okropnej ośmiornicy. Zanurzę ją w czekoladzie. Mm, o, mam pomysł. Muszę to pilnie sfilmować. Kate, twoja twarz jest taka smutna. Uśmiechnij się. Jesteś nagrywana przez ukrytą kamerę. O, nie zostało dużo. O, co za obrzydliwość. Kto by pomyślał, że zjem ośmiornicę w czekoladzie? Fuj, czy...
Będę chora. Po tym. Och, okropne. Wcale mi się to nie podoba. To obrzydliwe. Emma, co robisz? Śmiejesz się ze mnie? Nagrywasz to wszystko?
Czas? Ech, wideo zdecydowanie okazało się zabawne.
Śmieszne chyba, ale musisz.
Jedz!
Swój telefon! Tak. Och, czy mam teraz czekoladowy telefon? O nie, to się tak zepsuje. Dobra, spróbujmy. Będzie śmiesznie. Chodź.
O nie, nie chcę tego.
Dobrze. Najpierw tylko to poliżę. Mmm, czekolada jest tak dobre. Telefon już nie działa, Kate. Przestań się śmiać. Nie miałam czasu go używać. O, ale mam pomysł. Mam etui Popit. Widziałam na TikToku, że można zrobić czekoladę w Popit. Chcę zrobić to samo. Wypełniamy etui czekoladą i chwilę czekamy, aż lodówka ją zamrozi. Tak właśnie. Idealnie. Teraz czekaj. Mogę ja!
Myślę, że to nie zajmie dużo czasu.
Och, czas to wyjąć. Wow! Co? Naprawdę mam czekoladę w etui. Spójrz, Kate. Czy nie rozumiesz? Dobrze. Pozwól, że wyjmę czekoladę z etui. Voila! To teraz czekoladowy iPhone. Fajne, prawda? O, pozwól, że spróbuję. Nie ma mowy. To mój czekoladowy iPhone. Zjem go całego. Mmm, jak pysznie. Dobre! Zdecydujmy się na kamień, papier, nożyce. Dobra, ja pierwszy. Otwieram torebkę. Co? To jest garnek ziemi? Może ta ziemia jest zrobiona z czekolady albo ciastek. Spróbujmy. Weź trochę. Nie, to chyba jest ziemia. Black F. Z czego się śmiejesz? Otwórz swoją klosz. O, mam awokado. Hmm, mam pomysł. Znam kilka technik karate. Hija! I teraz mam dwie połówki awokado. Au! Spróbujmy z czekoladą. Wkładamy czekoladę do awokado, a teraz wyjmujemy awokado.
Łyżką, razem z czakiem.
I spróbuj! Dobra, zobaczmy. Mam nadzieję, że to będzie pyszne. Hmm, niezłe. Musimy spróbować drugiej połowy. Dobrze.
Dobra, muszę pozbyć się nasion.
Właśnie tak. A teraz przełóż awokado na skórkę i włóż pod fontannę czekoladową. To musi być pyszne. Spróbujmy.
Mmm, to jest pyszne. Co zrobić ze skórką? Och, racja. Mogę włożyć całą czekoladę do skórki i to jest właściwie świetny pomysł. Zbieramy czekoladę i teraz możemy ją wypić. Mm, jakie pyszne! Po smaku awokado jest idealne. Emma, teraz twoja kolej. Już? Dobrze. Zbieramy czekoladę do doniczki z ziemią. I muszę zebrać więcej, ponieważ to cała doniczka prawdziwej ziemi tutaj. Dobrze. Chyba czas spróbować. Poczekaj chwilę. Daj mi łyżkę. Będzie łatwiej jeść ziemię z nią. Dzięki, Kate. Spróbujmy. Mam nadzieję, że jedna łyżka wystarczy. Ojej, jak to ohydne! To jest prawdziwa ziemia. Nie powinienem jej nawet jeść z czekoladą. Ble. Ale mam genialny pomysł. Kate, daj mi pestkę awokado. Teraz wyhoduję awokado w tym doniczce. Tak właśnie. Polej to czekoladą. Ach. I mam nadzieję, że drzewo szybko urośnie. No dalej. Chociaż jeden liść. Af! Emma, drzewa nie rosną tak szybko. Nawet o tym nie masz. Ucho! Co, co się dzieje? Wow! Urosło tak szybko. Spójrz, to czekoladowe awokado. Hmm. Hmm. Spróbujmy. Tak, miałam rację. Och, jaki świetny pomysł miałam. Uuu, kolejny. Mmm, jakie pyszne danie. Chcesz się podzielić? Mmm, pozwól, że też spróbuję. O, to jest takie pyszne, Emma! Super pomysł! Otworzymy to jednocześnie? O, mam jabłko, a ja mam cebulę. To zabawne, Emma. Dostałaś okropną, śmierdzącą cebulę. To nawet ciekawe, jak zamierzasz ją zjeść. Ale ja zjem pierwszy. I mam pomysł. Mam te szaszłyki. Najpierw nabijmy jabłko na patyk i zanurzmy w czekoladzie. Podobnie jak to. Super! Jabłko jest całkowicie pokryte czekoladą. A teraz zamierzam zanurzyć je w kolorowych posypkach. Mam ich dużo. Wyszedł taki piękny, apetyczny jabłko. Prawda? Emma, spójrz na to. Piękne, prawda? Tak, wygląda bardzo smacznie. Spróbujmy. Nigdy wcześniej nie jadłam jabłek w czekoladzie, tylko w karmelu. I to jest pyszne. Mmm, ja też chcę, ale mam pomysł. Wezmę posypkę Kate i udekoruję swoją cebulę.
Może wtedy będzie smakować lepiej. Następnie nabijamy cebulę na patyk, zanurzamy ją w czekoladzie. Potrzeba tu dużo czekolady. Teraz pozostaje tylko zanurzyć wszystko w kolorowych posypkach. Moja cebula nie jest już gorsza niż jabłko Kate. Ostatni kawałek. Mmm, fajnie. Skończyłem jabłko. Wow. I usta są w posypce. Uch, masz cebulę całą w posypce też? Tak. Kate. Myślę, że teraz będzie smakować lepiej. Ale się myliłam. Oj, przynajmniej wyglądało dobrze. Okej, to pachnie okropnie. Och, wiem. Zmyję ten zapach czekoladą. Fuj, to obrzydliwe, ale jest trochę lepiej. Jesteś taka zabawna, Emma. Ach, co za zapach! Podoba ci się? Oczywiście. Kto narysuje to lepiej, dostanie to. Wow, rysowanie to taka przyjemność. Najpierw zrobię ciasto, a teraz wszystkie składniki. Soczyste pepperoni, czarne oliwki i oczywiście więcej sera. Prawie skończony. Gdzie jest moja łopatka? Och, tutaj jest. Czas przewrócić naleśnik, żeby zobaczyć, jak wyszedł.
Fajnie. Wednesday, czemu nie rysujesz? No dalej. Co robisz? Czy to jest pizza?
To nie wszystko, Enid. Aby zrobić fajną pizzę, narysuję wszystkie składniki osobno i ugotuję pizzę jak szef kuchni. A teraz herbata ze mną.
Trochę zielonej papryki i sera oczywiście.
Czas minął. Pokażcie swoje pizze. Świetnie. A jak radzi sobie Wednesday? Ten naleśnik nie wygląda jak pizza. Znowu mamy zwycięzcę. Hurra! To wszystko.
Jara, ty nie rozumiesz.
Poczekaj, stań. Teraz ugotuję pizzę na waszych oczach.
I gotowe, oto proszę.
Wow, wow, poczekaj! A teraz Wednesday jest zwycięzcą. To świetna robota. Dajemy ci zwycięstwo. Dziękuję pani. Smacznego. Szczęśliwy Wednesday.
Tak, ja też chcę pizzę.
Podoba mi się. Jest bardzo smaczny.
Hmm, pyszny. I szkoda, że przegrałem, ale przynajmniej mam naleśnik w formie pizzy. To też jest fajne.
Ciasto z jednorożcami. To moje marzenie. Przykro mi, dziewczyny. Zadanie jest przed wami.
To jest książka.
Gdzie jest to ciasto? Wow, jak świetnie! Możesz już zacząć. Jak sobie pani życzy. Naprawdę chcę wygrać, więc chcę, żeby wszystko było bardzo piękne i perfekcyjne. Wednesday to trudny przeciwnik. Będziesz musiała spróbować ją pokonać. Prawie skończone. Potrzebuję więcej p...
Różowy? Cholera.
Po prostu tak?
Czas minął.
Udało mi się narysować tylko połowę. Wednesday, połączmy nasze części i wygrajmy to wyzwanie razem.
Dobry pomysł, Enid. Podoba mi się.
Brawo, dziewczyny. Spisałyście się. Obie wygrałyście.
Góra, Luan! Brawo!
Gratulacje. Oto twoja nagroda. Dzięki! Środa! Podzielmy to na pół. Ja zjem różową połowę, a ty zjesz czarną połowę.
Zgadzam się. Ta reklama jest świetna.
I jestem zachwycony tym jednorożcem. Jaki jest słodki i pyszny.
Mmm, takie dobre! Twoim nowym zadaniem jest Pikachu na panelu sterowania. Kto narysuje go lepiej, ten go dostanie. Czas leci.
Wyzwanie przyjęte. To będzie moje. Nie ma mowy. Nie pokonasz mnie.
Zobaczymy. Zawsze jestem dobry w takich rysunkach. Narysuję najlepszego Pikachu i zdobędę nagrodę. Czy to wystarczająco dobre? Co mówisz? Lepiej. To po prostu nie może się dziać. Nie mogę przegrać. Mogę zrobić to lepiej. Dziewczyny, zawiążcie to. O nie, mój rysunek.
O, Wito, cześć!
Mój Pikachu!
Potrząśnijcie nimi. Dobra robota, Enid. Myślę, że popełniłem błąd i zepsułem swój naleśnik.
O, przepraszam.
Ach, środa, niestety wyszło źle. Enid wygrywa. Hurra, do zobaczenia kto. Poddaj się, Środo H. Czy wszyscy gotowi? Waszym nowym zadaniem jest iguana. Jaka słodka. Kto ją narysuje lepiej, ten ją dostanie. Musisz spróbować. Wygląda na to, że wyszło dobrze. Spójrz, mój szkic jest idealny. Teraz muszę go pokolorować. Och, najważniejsze to zrobić wszystko dokładnie.
Zastanawiam się, jak się miewa Enid. Ona rysuje tęczową iguanę i chce wygrać.
Koniec.
Prezent. Rzecz. Potrzebuję twojej pomocy.
Cześć, Enid. Cześć.
Hello!
Kochanie, wyłączyłaś kuchenkę? Świetna robota.
Idealnie. Teraz z pewnością wygram.
Uch, środa, to nie było to, czego chciałam. A ty, Enid? Prawie skończyłam. Odwróćmy naleśnik. O nie, dlaczego nie jest ugotowany? Och, co się dzieje? Poczekaj chwilę. Moja iguana. No cóż, Enid, środę wygrywa Wednesday. Jakkolwiek dziwne to się wydaje. Teraz waszym następnym zadaniem jest narysowanie tej pięknej sukni. Kto ją narysuje, ten ją dostanie. To okropna suknia. Wolałbym czytać książkę z zaklęciami.
Środa nie lubi być tak dziwna.
Mam każdą szansę na wygraną.
Ja bym rzeczy spróbował, a tę sukienkę na sobie, jeśli chcesz. Ale nawet nie próbuj mnie przekonywać. Uch, rzeczy. Tylko mnie nie rozpraszaj, proszę.
Prawie skończyłam. Moja różowa sukienka. Czas minął. Pokaż swoją pracę. Dobrze. Spójrz. Przewracam naleśnika i sukienka jest gotowa. Fajnie. To jest dobre dla początkujących.
Nie.
Co? Jak to? Możesz to zrobić lepiej. A co z środą?
Idealnie. Środa wygrywa.
Zdecydowanie.
Co? Nie, ja tego nie narysowałem. Nie rób tego. O nie.
Bardzo ci to pasuje. Środa.
Co się dzieje?
Dziwka, dziwka. Ratuj mnie, proszę.